I don't think so. No, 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 no.
Mm, no, to witam was z tej strony Mati Gaming, zapraszam znowu na pierwszy odcinek z gry Indiana Jones Wielki Krąg, trzeciej części, znaczy trzecie, trzecia jakby część tego odcinka kolejna, mam nadzieję, że już ostatnia, bo tamte niestety tam przerwało, bo nie za mało miejsca dysku. Dobra, odpalamy. E, wiem, że Indiana Jones Wielki Krąg włączył się od... O, no nie, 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 nie chcę zmieniać ustawień. Teraz nie wyrzuci na pewno, trzymajcie kciuki. Bethesda. Bethesda. Nvidia. Nvidia. Indiana Jones i Wielki Krąg. Po angielsku Indiana Jones i Great Circle. Dobra, zobaczmy ustawienia gry. Wideo, pełny ekran. Dobrze, jest wszystko na maksa, wysokie i niech tak zostanie. Nic nie kombinujemy. Powyższe ustawienia by jeszcze pogorszyły bardziej wydajność tej gry. Kontynuuj grę. Dobra, jedziemy. Czemu to jest takie rozmazane? Rozmazanie mógłbym zmienić. No, rozmazanie ekranu trochę niefajne. Nie, dobra, nie będzie wideo włączone te. Jak było te. E, co to było? Rozmycie ruchu, nie? Tu rozmycie ruchu włączyłem. Być na wysokie, tak jak było. No. Dokładnie, na wysokie, tak jak było. E, jakość cieni, jakość wody, jakość cieni. O, na wysokiej będzie, dobra, nic więcej nie kombinujemy.
Jest okej. Dobra, możemy wychodzić. Hop. Czekaj. Znów grę gramy. Jedziemy.
E tu chi sei?